Postać postaci nierówna. No nie muszę chyba nikomu mówić, że postki sprzed 10 lat w porównaniu do tych z teraz są po prostu gówna. I widać to nie tylko na tych nowo wydanych postaciach, które wydają się, jakby były przygotowane na wszystko, ale również na reworkach, gdzie mamy centralnie porównanie postaci sprzed i po reworka. No, różnica jest niemała, tak, co najmniej niemała. To nie oznacza, że te postacie, które są w LoLu dłużej, nie mogą być grywalne, bo jak widać po aktualnej mecie wcale tak nie jest. A na dodatek te nowsze też wcale nie wychodzą tak często, jakby mogło się wydawać. No na przykład w tym roku wyszedł Smolder i... no tylko Smolder wyszedł. I tak się zastanawiam, czy te nowe, niby naszprycowane sterydami postacie są tak o niebo mocniejsze od tych, które są z nami od lat? Czy może po prostu przyjęło się tak mówić, jako że postać jest nowa? Tym się dzisiaj zajmę, a zacznę od jednej z bardziej kontrowersyjnych postaci, czyli Hweia. Hwei to zwykły spell. Spell, bo posiada ich aż 10, każdy z nich na swój sposób unikatowy i wkurwia. Z założenia ten kolega jest magiem, który z daleka rzuca swoje umiejki i coś tam robi w teamfighcie. Tak szczerze to nie ma w tym nic odkrywczego. Niektórzy na początku się kłócili, bądź nadal się kłócą, że robi on troszeczkę za dużo. Damage na blisko, na daleko, źródełko many, movement speed, shieldzik, rooty, feary, dużo depsa. No wiadomo, że mając 10 umiejętności będzie on miał dużo do zaoferowania. I w sumie to problem nie jest w samych umiejętnościach. Problem jest w tym, że te umiejętności paskudnie power creepują wszystkich innych aktualnie znajdujących się w lolu magów. Ale co to power creep? Power creep występuje, gdy do gry wchodzi coś nowego i na tyle dobrego, że nie ma sensu już używać tego starego. No jak dla mnie najłatwiejszym i najbardziej oczywistym tego przykładem jest porównanie malarza do starego dobrego Xeratha. Xerath został tak opluty przez Riot, że to głowa mała. Jego ciało po prostu zostało zbezczeszczone. Obrona przed asasynami no praktycznie zerowa. Xerath ma większe problemy z maną ze względu na gorsze bazówki oraz na gorszą umiejkę odnawiającą manę. Presja na linii nieporównywalnie gorsza. Jak dla mnie Xerath jest kompletnie przyciemniany pod prawie każdym aspektem gry. I nie jest to pierwszy raz, gdy coś takiego miało miejsce, ale jest to najnowszy tego przypadek. Najlepsze jest to, że Hwei nawet nie jest jakimś fenomenalnym pikiem w tym momencie, ale to nie zmienia faktu, że zupełnie outklasuje inne postacie, które mogłyby zaistnieć na stałe w mecie. Bo teraz warto sobie również zadać pytanie, czy jest w ogóle sens grać postacią, która sama w sobie o wiele mniej oferuje? No problem z tym już jest w samym designie. Jak teraz wychodzi nowa postać, to musi mieć ona bardzo swój unikatowy pomysł na siebie i mam wrażenie, że zawsze musi ona spełniać też kilka zadań jednocześnie. Kiedyś te pomysły na postacie były bardzo proste i oczywiste. Główny atut Quinn to było to, że szybko latała po mapie. I nadal tak jest. Cały sens Blitzcranka był taki, że przyciągał. I nie wiem jak ty, jak dla mnie, to, że ma on tylko jedną umiejętność, która robi tylko jedną rzecz, nie sprawia, że on jest jakiś mniej atrakcyjny do grania. No niezbyt. A aktualna filozofia Riotu jest taka, że każda postać ma co najmniej 10 spelli, zupełny Mozart na klawiaturze, albo zupełny brak regeneracji healtha, tylko musisz się bić, a jak się bijesz, to samemu się tauntujesz i nic nie możesz zrobić. A no właśnie, w sumie to Briar istnieje. Nie chciałem za bardzo wracać do tego tematu, bo wiem, jak dużo osób uwielbia niektóre postacie, ale zaufaj mi, no muszę o tym powiedzieć. Briar to po prostu nie wypał. Niby nowa postać, niby ciekawy design, a tu klops. Okazuje się, że nie wystarczy wymyślić dziwnego designu, ale musi on mieć również realne przełożenie na grę. Jak dla mnie Briar zupełnie zawiodła pod względem tego, jak działa na solo queue czy proplayu. Zacznę od tego prostszego, bo na proplayu, no nikt ją nie gra, no nic nie powiem o proplayu, a na solo queue każdy ma o niej jedno zdanie. Jest silna, dopóki nie wejdziesz do trochę wyższego elo, bo tam już jest mega łatwa do skontrowania. Jestem w stanie się z tym zgodzić, bardzo oczywista postać w tym, co robi, ale nie o tym mowa. Jak dla mnie warto się zastanowić, czy żeby stworzyć dobrą postać dla nowych graczy, bądź graczy z niższych rang, trzeba pisać małą Biblię w umiejętnościach. Może wystarczy coś na styl Nasusika Gasiciela. Łatwy do zrozumienia, no gigaczadzik. No okazuje się, że postać dziwna i skomplikowana nie oznacza, że zawsze będzie popularna i trudna do gry. Najpopularniejsze postacie do gry to są te, które są proste do zrozumienia, lecz mają ogromną ilość ciekawych mechanik. Lee Sin ma tyle lat i zobacz, jak się trzyma. Oczywiście nie uważam, że postacie, które mają mało graczy, to od razu porażka po stronie Riotu. Porażka jest wtedy, kiedy jest sytuacja, że nigdy takiej postaci nie chcesz wyciągnąć. Tak jak Vayne jest dobra, żeby piknąć ją w tanków, Jarvan jest dobry, żeby piknąć w niemobilne postacie, za to Poppy w mobilne, a Darius w melków. A Briar? No, ciężko mi powiedzieć, kiedy realnie byś chciał wybrać Briar. To samo bym powiedział o takiej Naafiri czy Vex, ale te postacie, no te postacie są poniekąd zapomniane. Były silne przez chwilę, jak wyszły, po czym Riot po jednym nerfie postanowił, że nigdy już nie chce o nich słyszeć, bo bądźmy ze sobą szczerzy, dlaczego Vex siedzi jak za karę, nie dostaje ani jednego buffa, kiedy nikt, ale to nikt nie gra tą postacią na solo queue ani proplayu. Kiedyś bym powiedział to samo o Nilach, ale się troszeczkę do niej przekonałem, bo mimo że hinduska jest bardzo niszowa i niezbyt grana, to są sytuacje, gdzie jest dobra i warta podjęcia. Ma ona swoje miejsce w Lidze Legend, tak uważam. Ale no dobra, warto też popatrzeć na drugą stronę medalu, bo nie każda postać jest słaba i nielubiana. Są też tacy, którzy są ulubieńcami. K'Sante to już przeze mnie omawiany Gangus, który wiadomo, że ma swoje przewinienia, ale zamiast mówić o tym, jak broken on był, no i w sumie jak jest, to może lepiej powiem, dlaczego Riot się nim nie zajmie raz, a porządnie. Niestety, ale tworzenie postaci skomplikowanych ma swoje konsekwencje, bo jak postać ma nawalone wszystkiego w kicie tyle, ile może, to potem ciężko w ogóle cokolwiek z nią zrobić, tak żeby jej nie zabić. Ale tak, żeby była nadal okej, żeby była grywalna. Rework to dla mnie idealny pokaz tego, jak gnole internetowe czasami reagują na zmiany i to, w co celuje Riot, tworząc nowe czempiony. Zacznijmy od najnowszego reworka, czyli Skarnera. Ten ludek, no taki mało ciekawie się prezentujący, został zamieniony na tą bestię. I jak pewnie każdy wie, kto teraz gra, no jest on broken, no jest on broken. Odkąd został zmieniony, jest on zupełnie nieokiełznany, ale to raczej jest cecha wspólna wszystkich nowych postaci, wszystkich nowych reworków. Skarner sam w sobie został zmieniony na czystego tanka, który ma bardzo dobry poke, sporą mobilność, dużo depsa, dużo CC-ków i dziękuję Riotowi bardzo, że zrobili tego reworka, bo pokazuje to, co chcą tak naprawdę z tymi postaciami robić. Bo jak dla mnie, on sam w sobie mógł robić tylko połowę tych rzeczy, które opisałem. Bo niby dlaczego ten nasz ukochany dżungler ma lepszy poke od Ziggsa w Early. Tak dla jaj został on zrobiony najlepszym toplanerem w grze. I tak jak przed reworkiem mieliśmy nieinteraktywny flash ult i wciągnięcie typa, tak teraz mamy nieinteraktywny poke pod kometę, Scorcha i spamienie W na linii. Wyglądowo zmienił się on na pewno na lepsze, gameplayowo pewnie też. Ale czy w takim stanie, jakim on teraz jest, on po prostu nie wyklucza innych postaci, tym, że on sam w sobie oferuje za dużo? Ledwo co się zaczęły gry profesjonalne na świecie, a Skarner już jest niesamowicie popularny, na przykład w Chinach, bo w sumie to są wszystkim, czym można sobie wymarzyć. Oczywiście nie mówię, że wszystkie reworki i zmiany są złe. Większość reworków była mega dobra dla gry i bardzo dużo reworków się po prostu udało. Na przykład Sion miał mega dobrą zmianę, która sprawiła, że ma on swój własny styl, swoje własne zastosowania i swoje kontry. Aatrox tak samo, Akali również. No praktycznie każdy rework, który był, był sukcesem na dłuższą metę. No właśnie, i to jest ważne. Trzeba patrzeć na to wszystko długodystansowo. Kilka lat temu nowy był Yone, Lilia, Sett czy Samira. I patrząc przez pryzmat czasu, większość ze starszych postaci okazała się być sukcesem. Samira jako AD carry, który chce być w samym środku teamfightu, no na początku była zupełnie OP i nie do zbalansowania, jak ludzie opisywali. A teraz nie dość, że jest ok na solo queue, ma sporo swoich wielbicieli, to są momenty, gdzie nawet na profesjonalnej scenie się pojawia. I to jest bardzo ważne, że postać nie musi być mega w mecie, żeby się pojawiać. Aurelion Sol był kompletną wtopą przez wiele lat swojego istnienia. Nikt nie chciał o nim pamiętać ani nim grać. Był trudny, był dziwny, był mało grywalny, a teraz po reworku nagle stał się jednym z popularniejszych midlanerów na proscenie, jak i na solo kolejce. I nieważne, że jest w miarę nowy, skoro był tak tragiczny. Nie zawsze nowy równa się dobry, a znowu Jhin, odkąd wyszedł, jest jednym z popularniejszych AD carry. I wiesz co? Nie jest to, ponieważ on cały czas był mega silny, tylko ta postać według mnie ma idealny design. Jest to świetnie zrobiony ludek, który jest fajny do gry, dobry dla lepszych, jak i gorszych graczy. A Toby dla Yone no dosyć kontrowersyjna postać, przez tak dużo ludzi go nienawidzi, razem ze mną. Ciężko mi się to mówi, ale on również, jakby nie patrzeć, okazał się masywnym sukcesem. I mógłbym tak mówić o 90% tych postaci. Jak dla mnie nie warto tych nowych ludków od razu skreślać, bo czas pokazał, że mała zmiana potrafi zupełnie zmienić trajektorię postaci. Rell z bycia najlepszym engage supportem w grze stała się useless niczym, po czym najlepszym dżunglerem w grze, po czym znowuż niczym. I szczerze to nie mam pojęcia, co będzie za rok. Siła postaci nie jest definiowana czasem, ale jeżeli chcemy dążyć do balansu w LoLu, to trzeba będzie dawać po prostu więcej siły tym starszym, mniej skomplikowanym postaciom, po to, żeby mogły chociaż dorastać do pięt tym nowym z większą gamą umiejętności. Omawiałem kiedyś problem łatwych postaci z mojego punktu widzenia i w sumie to problemy się troszeczkę tutaj pokrywają. Nie można wszystkich balansować w jeden prosty sposób, bo to samo w sobie by prowadziło do niezbalansowanej gry. Siła nowych postaci polega na tym, że mają dużo do zaoferowania, ale z reguły nie są wyspecjalizowane w jednej rzeczy. A znowuż te starsze mają to do siebie, że jak robią coś dobrze, to robią to naprawdę dobrze. Nie chcę też zabrzmieć, jakby to była zupełna apokalipsa starych czempionów. Po prostu patrząc na trend nowych postaci, mają one zdecydowanie więcej do zaoferowania. Porównując nowe postacie z ich odpowiednikami ze starszych lat, to nie każdy jest tak po prostu lepszy, plus niektórych po prostu nie wiem, do czego porównać, bo są tak bardzo unikatowe. Też nie wiadomo, czy Riot nie zmieni swojej filozofii designu. Może za rok, za dwa zupełnie inaczej zaczną tworzyć czempiony i wrócą do raczej takich prostszych, ale to już tylko można się domyślać. Warto też dodać, że niektóre postacie są po prostu skazane na sukces. Sam Riot nie jest pewien, czy dana postać będzie mega sukcesem, czy wtopą, dopóki gracze po prostu nią nie zagrają. I raz na kilka niepowodzeń będzie masywny sukces, i raz na kilka masywnych sukcesów będzie niepowodzenie. Także jeśli to wideo wraz z tym kanałem jakimś cudem przeżyje po tych wszystkich rasistowskich żartach do 2026 roku, to połowa postaci, o których mówiłem, będzie w zupełnie innym stanie. Każdy się będzie inaczej na nie zapatrywał. I wyjdzie kolejna dawka mega dziwnych, popieprzonych postaci, które po czasie okażą się nawet normalne. Bo ciężko jest przewidzieć, co się stanie. Zobacz, co z Corkim zrobili. Czy 2 miesiące temu byś się spodziewał, że w jeden dzień ze skalującego się Useless Early Heroesa zrobią typka do dojazdu level 1, 2, 3? Jakby tego się po prostu przewidzieć nie da. Jedyne, co mam nadzieję, to że Riot na poważnie weźmie się za reworkowanie starych postaci niż tworzenie nowych, bo nadal jest sporo wybrakowanych designów, które mają wiele do życzenia. Shyvana już jest w planach do reworka, to wiem. I jak dla mnie bardzo dobrze, bo nie oddaje ona vibe'u w ogóle takiego wielkiego smoka, który ma orać jednego za drugim. Szczerze, to trochę mnie w tym filmie odkleiło, ale musiałem z siebie wypluć coś o tych nowych postaciach, także no, ten teges, siema, elo, cześć i pa, nara.